Dlaczego stworzyłem Kurs Closera? To jest bardzo ważne, co, co w tej chwili powiem. Widzisz, przez cały ten okres współpracy z freelancerami, czy to osobami, które tworzą strony internetowe, czy z osobami, które obsługują social media, czy ze specjalistami, którzy dostarczają kampanii reklamowych na Meta lub Google. Oni wszyscy mówią do mnie: Andrzej, ja nie potrafię sprzedawać. Andrzej, ja nie potrafię domykać sprzedaży. Kurs Closera powstał właśnie na kanwie tych wszystkich argumentów, które do mnie trafiały. Z racji tego, że przez dwadzieścia lat sprzedawałem produkty marketingowe, to tą wiedzę i doświadczenie jestem w stanie przedstawić Tobie wręcz w pigułce, abyś to Ty mógł zacząć sprzedawać trzy razy szybciej i przede wszystkim skuteczniej, aniżeli wykonywałeś to do tej pory. Zostaw kontakt do siebie, a porozmawiamy o szczegółach, czy będziesz mógł wziąć udział w tym kursie.